Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Ja dzisiaj wstałam po godzinie siódmej, ale zanim się wykąpałam, umyłam włosy i ogarnęłam, tak aby móc się Wam pokazać, to jest około godziny dziewiątej. Nie śpieszyłam się dzisiaj jeszcze, na spokojnie zjadłam śniadanko i też dość długo szukałam odpowiedniego stroju na dzisiaj, bo ta żółta sukienka, tak, bo to jest sukienka, o, mam nadzieję, że widać, nie jest przypadkowa, słuchajcie. A to dlatego, że dzisiaj obchodzimy Wishbone Day. I co to jest? Jest to Dzień Świadomości oraz właśnie Dzień Osób Chorych na Łamliwość Kości. Dzisiaj są wszelkiego rodzaju prowadzone akcje międzynarodowe na całym świecie, w szczególności właśnie w Stanach Zjednoczonych, Australii i Anglii, ale też właśnie na całym świecie jest Wishbone Day świętowany. I w tego dnia osoby chore na łamliwość kości oraz wszelkie osoby, które są z rodziny, bądź też przyjaciele i osoby, które chcą wspierać właśnie chorych na łamliwość kości, ubierają się na żółto w ramach solidarności. I też ten dzień ma służyć właśnie poszerzaniu świadomości, czym jest ta choroba, rozprzestrzenianiu prawdziwych informacji, walczeniu z plotkami na temat właśnie łamliwości kości. Jak wiecie, nie jest to choroba, tylko jest to wada genetyczna, wrodzona. Z ogromną radością przyłączyłam się dzisiaj do akcji i dlatego też ubrałam się na żółto. Chcę pokazać swój gest solidarności z osobami chorymi oraz z ich rodzinami i przyjaciółmi. I może teraz to, co Wam powiem, będzie lekko szokujące, ale ja bardzo doceniam to, że choruję na łamliwość kości, ponieważ wiem, że jest bardzo dużo innych, cięższych chorób, gdzie ludzie naprawdę mają ogromne problemy zdrowotne, gdzie są przykuci do łóżka, gdzie muszą e, przechodzić uporczywe terapie, gdzie muszą wydawać ogromne sumy na leki, na rehabilitację, a łamliwość kości może jest trochę upierdliwa, ale nie zagraża życiu i też da się ją ogarnąć w miarę, żeby w miarę normalnie żyć. Jak pewnie widzicie po wielu osobach właśnie chociażby w internecie z moją chorobą, nie jest to choroba, która powoduje jakieś ogromne problemy w życiu. Oczywiście, ja mam tutaj pełną świadomość, że osoby z łamliwością kości typu trzeciego mają różne poziomy choroby. Są osoby, które tracą słuch, które mają okropne problemy z nerkami, jak na przykład ja, czy też właśnie inne choroby powiązane, ale mimo wszystko i mimo tego, że no, jednak trzeba na siebie uważać i osoby z właśnie trzecim typem choroby potrzebują stałego opiekuna, to mimo wszystko uważam, że da się żyć w miarę normalnie, da się cieszyć życiem. Dlatego doceniam, że choruję na taką, a nie inną chorobę Bo wiem, że zawsze może być gorzej i to nie jest właśnie zasada pocieszania się, że inni mają gorzej, tylko raczej docenienia tego, że, że mogłabym nie widzieć, mogłabym nie słyszeć, mogłabym nie kontaktować. Są choroby przecież, gdzie osoby nie komunikują się i też mogłabym nie być osobą mądrą, inteligentną, wiecie, mogłabym po prostu nie móc studiować, nie móc pracować. A mimo wszystko, pomimo tego, że właśnie mam kruche kości, że ciało, ciało czasem mnie zawodzi, to uważam, że i tak jestem szczęściarą, bo mogłam trafić naprawdę dużo gorzej. I chciałabym na samym początku właśnie zawrzeć takie przesłanie dzisiejszego vloga, że warto doceniać i oczywiście, gdybym mogła, to walczyłabym i chciałabym oczywiście wyzdrowieć, bo myślę, że chyba każdy chciałby być zdrowy. Ale nie czuję tutaj żadnego rozczarowania, nie przeklinam swojej choroby, bo uważam, że tak naprawdę to jestem ja. I łamliwość jest tylko moją częścią. Może trochę rzeczy mi odebrała, ale o wiele rzeczy zawalczyłam, wiele rzeczy mi się w życiu udało i myślę, że jeżeli właśnie zaakceptujemy swoją chorobę, to potem możemy bardzo dużo. Mam dzisiaj do Was pytanie za tysiąc punktów i mam nadzieję, że ktoś z Was mi odpowie. Czy mamy jesień czy wiosnę? Przyznam Wam się szczerze, że ciężko odróżnić. Dzisiaj po raz kolejny, tak jak wczoraj, pogoda jest bardzo niestabilna. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że dzisiaj byłam umówiona z moją siostrą, że nagramy właśnie tą grę, którą otrzymałam w zeszłym tygodniu, właśnie do vloga i też zrobimy zdjęcia do kampanii, ale kurczę, pogoda <laughs> dzisiaj nie dopisuje. Nie dość, że cały czas pada i to są takie opady jak wczoraj, czyli pół godziny pada, za pół godziny wychodzi słońce, tak jak teraz i za pół godziny znowu będzie padać. To jeszcze, słuchajcie, jest okropny wiatr. Moja siostra się właśnie śmiała przez telefon, że nie ma sensu iść do parku i to nagrywać, bo tam stawiamy takie kijki, które później musimy innym kijkiem zbijać i w momencie, kiedy postawilibyśmy dzisiaj te kijki, to wiatr by je sam poprzewracał i nie musiałabym nic zbijać i tak naprawdę do niczego byłaby ta robota. W dodatku, wiecie, ładne zdjęcia w parku na zielonym trawce, a u góry no, chmury praktycznie granatowe, to raczej nie jest dobra sceneria, tak mi się <laughs> co najmniej wydaje. E, dlatego też stwierdziłam, że nie, że musimy przełożyć te nagrania. E, I za chwilkę wpada do mnie moja siostra, ale jak widzicie, czasami właśnie praca influencera wygląda w ten sposób, że trzeba mieć dość taki mobilny grafik, bo oczywiście czym innym jest promocja produktu, który mogę pokazać w każdych warunkach i fajnie jak pokażę go w jakiś kurczę ciekawy sposób, ale nie ma problemu, żeby tym ciekawym sposobem była właśnie promocja w domu. Natomiast jeżeli mamy właśnie taką promocję jakichś gier, jakichś przedmiotów do ogrodu, czy też właśnie do zabaw na świeżym powietrzu, to już trzeba upolować taki dobry dzień, gdzie będzie fajna pogoda.
A tak jak Wam mówiłam, akurat do tego potrzebuję pomocy, więc tutaj będę musiała się zgadać. Ale podobno od niedzieli wreszcie pogoda ma się zrobić piękna, więc wstępnie jestem umówiona właśnie na przyszły tydzień z moją siostrą, że pomoże mi to nagrać. A dlaczego akurat z moją siostrą? Powiem Wam bardzo prosto. To dlatego, że moja siostra lubi najładniejsze zdjęcia. Trochę się do Was nie odzywałam. Ostatni klip nagrałam około godziny dwunastej trzydzieści, a dzisiaj na obiad wpadła moja siostra i mieliśmy wyjątkowo wczesny obiad, oczywiście jak tutaj na nasze zwyczaje, bo zazwyczaj jemy obiad o kolacji około godziny szesnastej, a dzisiaj jadłyśmy przed godziną drugą, bo akurat później moja siostra miała kilka rzeczy do załatwienia, a że miałyśmy ochotę zjeść razem, no, no to czasami trzeba obiad przestawić. A tym bardziej, że moja mama szła, słuchajcie, dzisiaj do okulisty na godzinę czwartą, więc też było trzeba jeszcze się ogarnąć przed okulistą, wyjść, dojść. I tutaj uprzedzając pytania, tak poszłam z mamą, ale szłyśmy po prostu razem, mama sobie wyszła do okulisty, ja poszłam w tym czasie do Lidla na zakupy i później wróciłam do okulisty, ale słuchajcie, okazało się, że pani mnie, recepcjonistka, nie wpuściła, bo jest ograniczenie osób z powodu kowida, co akurat rozumiem, ale pogoda się znowu zaczęła psuć, bo jak wychodziłyśmy, było fajnie, bezchmurnie, ciepło, ale potem, słuchajcie, zerwał się tak straszny wiatr, a jeszcze pani z recepcji powiedziała mi, że no niestety, ale to długo potrwa, więc poszłam się przejść do aquaparku. Nagrałam, jak widzieliście, właśnie rybki i też dzięki temu mam jakiś fajny przerywnik we vlogu. I później okazało się, że moja mama zadzwoniła, że już wychodzi i musiałam po nią pójść, bo słuchajcie, miała bardzo właśnie takie skomplikowane badania, krople i mówiła, <laughs> że prawie nic nie widzi, że widzi jak rozmazanie i bała się wracać do domu, wiecie, bo jeszcze by pod jakiś samochód weszła albo coś. Dlatego też, skoro mogła mamie pomóc, to dlaczego nie mam <laughs> odprowadzić mamę do domu? I to akurat ja robiłam za przewodnika. Ale oczywiście jeszcze po drodze się pogubiłyśmy, bo mama musiała wyjść z przychodni, bo nie mogła zaczekać w środku. Wiecie, jeszcze musiała wyjść do apteki. Całe, całe zamieszanie. Było małe cięcie, ponieważ miałam ważną rozmowę telefoniczną. Pokażę Wam teraz dwie rzeczy, które kupiłam w Lidlu. Poszłam ogólnie po trzy, ale jednej nie było, więc wzięłam tylko dwie. I szybko Wam pokażę, bo nie chcę, żeby mi kwiaty padły.
Przede wszystkim kupiłam pistacje kalifornijskie i moja siostra <laughs> nauczyła mnie jeść pistacje. Jem ich bardzo mało, bo wiem, że są bardzo kaloryczne, ale wiem też, że są zdrowe i staram się jeść trochę orzechów, żeby mój mózg mógł pracować normalnie. I wiem, że w Lidlu są takie pistacje na wagę, ale mi jest ciężko je nałożyć samej, więc zawsze biorę po prostu te pakowane, bo one leżą tak na mojej <laughs> wysokości. A dzisiaj jeszcze taka miła pani też brała orzechy i po prostu podała, jak zauważyła, że sięgam, więc to było bardzo miłe. I kupiłam sobie właśnie bez pastek i o tyle, ile to jest fajne, bo słuchajcie, one już są łuskane i ich nie trzeba łuskać, a mi jest ciężko właśnie łuskać pistacje i zawsze muszę kogoś prosić. I kupiłam, słuchajcie, tulipany i był duży wybór. Tak myślałam, żeby wziąć różyczki, ale słuchajcie, to są śliczne, one są jeszcze praktycznie nierozwinięte i są czerwone. Były w różnych kolorach, ale te mi się spodobały. Były też przepiękne różyczki, ale mówię, tak dawno nie było u nas w domu tulipanów, że nabrałam ochoty, podobno są dzisiejsze. Dzisiaj przez cały dzień nie miałam okazji, żeby zmontować vloga i bardzo się cieszę, że okulista mojej mamy nie zajął aż tak dużo czasu, ponieważ dopiero jak wróciłyśmy do domu, usiadłam do montażu. Ale muszę Wam powiedzieć, że powolutku się wyrabiam i chyba powoli kształtuje nam się taka godzina publikacji. Na razie, słuchajcie, będą to widełki. Myślę, że będą to widełki między godziną osiemnastą a dwudziestą. I codziennie na kanale będzie film. I oczywiście będziemy dążyć do jednej wspólnej godziny. Myślę, że będzie to godzina albo osiemnasta, albo dziewiętnasta. Podejrzewam, że bardziej dziewiętnasta, a po prostu ewentualne zmiany będę Was informować na bieżąco o ewentualnych zmianach. I na Instagramie, i tutaj na karcie społeczności. Ale powiem Wam tak, na razie mamy widełki między godziną osiemnastą a dwudziestą i mam nadzieję, że nie wiem, za tydzień, dwa, trzy już uda mi się tak w miarę wrócić do jakiejś fajnej godziny. I myślę, że to też jest fajne, chociaż powiem Wam szczerze, że jak po codziennym publikowaniu filmu, tak jak na początku był wielki boom w statystykach i mówiłam Wam, że się cieszę, że po prostu kanał się rozwija, tak od chyba dwóch, nie, chyba od właśnie weekendu majowego i to nawet nie o dziwo w weekend majowy, tylko gdzieś tak od wtorku, poniedziałku, wtorku zaczął się mały spadek na kanale. Być może dlatego, że były pięciokrotnie vlogi, a potem pojawiły się filmy stacjonarne i mam wrażenie, że mają one ucięte zasięgi. Nawet Wam wczoraj zrobiłam ankietę na, czy wczoraj, czy przedwczoraj, właśnie na YouTubie, gdzie większość z Was zaznaczyła, że kurczę, jednak filmu nie widziała, więc dokładnie jedna trzecia nie widziała w ogóle powiadomienia o filmie, ani film się nie pojawił nigdzie, natomiast e, część osób widziała, ale obejrzy później. E, więc e, tutaj są takie statystyki, ale mimo wszystko to jest trochę niepokojące, bo okej, ja rozumiem, że jakiś film może Wam nie przypaść do gustu, że wybieracie jakiś dany rodzaj i to jest okej, ale jeżeli jakiś film ma nagle, wiecie, trzy razy mniejsze wyświetlenia, to zaczyna to budzić po prostu zainteresowanie. I muszę Wam powiedzieć, że to jest trochę przykre Ponieważ zawsze do tych filmów dotyczących niepełnosprawności wkładam wiele pracy, wiele researchu i wiele serca, ale też troszeczkę więcej pracy, bo łatwo jest, słuchajcie, nagrywać vlogi, no nie oszukujmy się. To po prostu stawiacie kamerę, opowiadacie, co się dzieje w ciągu dnia, potem kolejny klip, kolejny klip i oczywiście można to zrobić bardziej kreatywnie, mniej kreatywnie, można mieć ciekawsze tematy, mniej ciekawe tematy, ale nagrywanie vloga nie jest jakimś dużym problemem, a nie potrzeba tutaj do tego wielkiego skilla. Natomiast jeżeli chodzi o takie filmy stacjonarne, to aby utrzymać właśnie uwagę widza i żeby ten film był merytoryczny, na przykład jeżeli chodzi o tematykę osób niepełnosprawnych, to wcale nie jest wbrew pozorom tak łatwo. Bo są filmy, które okej, są bardziej pogadankami, tak jak ten wczoraj, ale mimo wszystko jednak trzeba mieć jakieś informacje na ten temat, trzeba sobie to usystematyzować w głowie i to nagrać. Natomiast na przykład film dotyczący właśnie aktywnego samorządu, słuchajcie, ja chyba na sam research i uporządkowanie informacji yy, przeznaczałam trzy cztery godziny. Ten plik PFRON-u, który służy właśnie za instrukcję i za wszelkie informacje, jest niestety bardzo źle skonstruowany, że niektóre informacje po prostu są tak poukrywane albo trzeba skakać po działach, żeby czegokolwiek się dowiedzieć. Dlatego ja też właśnie opracowywałam ten materiał i starałam się Wam to skondensować bardziej zadaniami i żebyście od razu mieli komputer, ok, kto może się ubiegać, jakie są rodzaje dofinansowania na komputer, bo inne jest dla osób niewidomych, inne jest dla osób głuchoniemych, inne jest dla osób właśnie z na przykład z dysfunkcją kończyn górnych i tak dalej. I jakie są kwoty, bo kwoty też się różnią, wkłady własne się różnią i tam trzeba było to wszystko usystematyzować, więc to wbrew pozorom nie było takie proste zadanie, a potem jeszcze trzeba było się prawie tego <laughs> nauczyć na pamięć, bo nie chciałam czytać z kartki, więc no to było ciężkie zadanie, ale mimo wszystko cieszę się, że udało mi się ten film opublikować, pomimo tego, że kurczę, ta seria właśnie nie cieszy się jakimś dużą popularnością, co jest dziwne, bo jak publikowałam inne filmy na temat niepełnosprawności, wszystko było super i miały słab, naprawdę super wyświetlenia. No teraz jak zaczęłam Wam mówić o rynku pracy, to te wyświetlenia nie są za duże. Możecie mi dać znać dlaczego? Rynek pracy osób niepełnosprawnych ani pomoc właśnie osobom niepełnosprawnym nie jest potrzebna, czy nieciekawa jest? O co chodzi? Dajcie mi znać. Nie wiem, dlaczego te kwiatki umarły. Może wy mi powiecie, co tutaj się tak naprawdę wydarzyło, bo ja nie mam bladego pojęcia. Były to podobno kwiatki świeże, dzisiaj przywiezione. Zobaczcie, one są nawet nierozwinięte. Tak ładnie stały, kiedy zostały wsadzone do wazonu, jeszcze przed godziną piątą. Wcale długo nie chodziły ze mną po mieście, bo jakieś około dwadzieścia minut, może trzydzieści, więc nie jest to jakiś super duży czas. A mimo to, słuchajcie, Umarły. Teraz właśnie dostaję od Was wiadomości na Instagramie, jak je uratować i może napiszę Wam tutaj przy montażu, czy udało mi się je odratować, ale powiem Wam szczerze, że się wkurzyłam i tu nie chodzi o to, bo one nie były jakieś drogie, kosztowały kilka złotych, ale po co mam kupować kwiatki i przynosić do domu, jak one nawet się nie rozwiną, kurczę, umrą od razu. Przecież to jest bez sensu. I chyba ostatni raz kupowałam właśnie kwiaty w Lidlu, chociaż zawsze byłam zadowolona i zacznę je kupować już regularnie w kwiaciarni, bo to naprawdę nie ma sensu. Nawet oznaczyłam Lidl Polska, bo kurczę, kwiatki, które żyją sześć godzin, to raczej jest to naprawdę hit. I albo one serio były nieświeże, albo ja nie wiem, co tu się wydarzyło, naprawdę. Nie mam bladego pojęcia. Może wy wiecie, dlaczego one umarły. Nie bądźcie zaskoczeni, że za mną nie ma kwiatów, a to dlatego, że po ostatnim klipie moja mama zabrała je do kuchni i stwierdziła, że postara się je odratować. Oczywiście przeczytałam wszystkie wasze porady, które otrzymałam na Instagramie. I tak, stosujemy teraz wodę z cukrem, ugniatanie końcówek, przycinanie i to wszystko, o czym pisaliście. Jestem ciekawa, czy kwiatki przez noc powstaną, czy też nie. Mam nadzieję, że tak. Chociaż nie będę Wam ukrywać, że z jednej strony ta historia bardzo mnie rozbawiła, no bo powiedzcie sami, to jest śmieszne, kiedy kwiatki żyją sześć godzin. No błagam, tym bardziej, że specjalnie brałam takie, które były nierozwinięte, żeby po prostu dłużej stały i ładnie się rozwinęły w domu. A pamiętacie, ile goździki stały z kwiaciarni? Z drugiej strony jestem lekko wkurzona, bo tak jak mówiłam, to nie chodzi nawet o pieniądze, tylko kurczę, człowiek chce zadbać o dom, chce, żeby było miło, ładnie i przyjemnie, tak klimatycznie z kwiatami i nagle okazuje się, że kwiatki wam umierają w najmniej odpowiednim momencie i wyglądają, jakby po prostu stały w suchym wazonie, co jest naprawdę śmieszne, coś mnie zasłoniało, wybaczcie. I mam nadzieję, że ta sytuacja się nie powtórzy. W sumie to na pewno się nie powtórzy, bo raczej już kwiatków w Lidlu nie kupię. I miałam tak samo z Biedronką, nie wiem dlaczego. I przez dłuższy, dłuższy czas, kilka lat temu kupowałam kwiaty w Biedronce i byłam mega zadowolona. Stały mi pięknie i nie było żadnego problemu. I nagle jakiegoś razu zaczęły po prostu kwiaty mi padać. Jeden raz, drugi raz, trzeci i przerzuciłam się na Lidl. I tak jak widzieliście, byłam mega zadowolona z Lidla. Przecież teraz Wam pokazywałam kwiaty z Lidla i w ogóle. I nawet nieraz mi pisaliście, że takie piękne. A kurczę, teraz nagle już to są chyba drugie z rzędu, które szybko padają. Oczywiście tamte padły po kilku dniach, nie oszukujmy się, żadne kwiaty nie padły mi po kilku godzinach jeszcze. Ale mimo wszystko mam wrażenie, że dzisiaj jest jakiś taki dziwny dzień. Te wszystkie dziwne problemy, które mnie dzisiaj spotkały i o których Wam opowiadałam, to nie są problemy najwyższej rangi. Nie oszukujmy się. To są raczej śmieszne zbiegi okoliczności, które mnie spotkały, śmieszne zdarzenia, które no jednak zebrane do kupy mogą stworzyć wizję bardzo ciekawego dnia, który po prostu przeminie, jutro będzie kolejny, ale mimo wszystko mam takie wrażenie, że dzisiaj nic nie idzie tak, jak powinno. Mam po prostu nadzieję, że chociaż z tego vloga coś wyjdzie, bo mam wrażenie, że jakoś się dzisiaj rozgaduję.
Jutro też nagrywam vloga, więc pewnie Was to ucieszy. Jutro idę właśnie na zakupy z moją siostrą. Tak, pierwszy raz idziemy na otwarcie sklepów. Jakoś nie miałyśmy czasu, ani ochoty iść zaraz po otwarciu galerii, więc wybieramy się jutro. I mam nadzieję, że po prostu upolujemy coś fajnego. Mam ochotę po prostu pochodzić po sklepach i też potrzebuję kilku rzeczy, no nie oszukujmy się, tak? Sklepy są cały czas pozamykane praktycznie, rzadko kiedy są otwarte i dużo rzeczy kupuję teraz przez internet, ale niektórych nie jestem w stanie kupić przez internet, dlatego też stwierdziłam, że po prostu się przejdę i zobaczę, co będzie fajnego. Dlatego jutro Was zabiorę ze sobą na zakupy, tylko muszę pamiętać, żeby naładować kamerę. Chociaż muszę przyznać, że to jest ciekawe, że jednego razu zużyję prawie całą baterię, a na przykład dzisiaj, pomimo tego, że dużo nagrywałam, słuchajcie, zużyłam chyba pięćdziesiąt procent baterii. Ale to, co jest fajne w tej kamerce, to to, że mogę ją ładować powerbankiem, bo ma wyjście te szybkiego ładowania U S B C, więc tutaj ta sama wtyczka co do mojej komórki, więc muszę tylko sobie ogarnąć, gdzie mam powerbanka i mogę ze sobą go nosić. Mam nadzieję, że dzisiejszy vlog z dość nieoczekiwanymi zwrotami akcji przypadł Wam do gustu. Dziękuję wszystkim osobom, które mnie wspierają, zarówno na Patronite, jak i tutaj bezpośrednio na YouTubie. Jesteście niesamowici. A jeżeli chcecie dołączyć do tego szanownego grona, to możecie to zrobić albo poprzez link w opisie do Patronite'a, bądź też koło przycisku subskrybuj. Tutaj zaraz obok jest taki przycisk wesprzyj. Gorąco polecam i mam nadzieję, że będzie Was przybywać, przez co też kanał będzie mógł się rozwijać. Jeżeli możecie mnie wspierać finansowo, ja to oczywiście jak najbardziej rozumiem. Proszę Was o pozostawienie kciuka do góry, komentarza oraz subskrypcji. Pamiętajcie proszę o tym, bo to pomaga budować zasięgi, a dzięki temu docieram właśnie z moimi filmami do nowych widzów i pomaga to rozwijać mój kanał. Więc tutaj nic Was to nie kosztuje, zajmuje chwilkę, a może Was spowodować, że kanał się rozrośnie i że będą tutaj coraz fajniejsze treści. Więc myślę, że tutaj jest sytuacja win-win. W kolejnym filmie zobaczymy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!